Yo, yo, yo! Kolejny filmik z techniki, tym razem o stawianiu nóg na tarcie. Jest to zupełnie coś innego niż to, o czym było w poprzednim filmiku, gdzie używamy tylko czubka buta i wstawiamy precyzyjnie na jakiś mały zadziorek albo duży chwyt, gdzie jest jakiś konkretny punkt lub zadziorek. Tutaj chcemy przyłożyć dość dużą powierzchnię podeszwy buta do stopnia, który jest zupełnie płaski. Nie ma zadziorków. Może być, najczęściej jest to paczka, ale może to być też duża struktura bądź jakiś płaski tarciowy stopień. Zależy nam, żeby stawiając but na takiej powierzchni nie było czegoś takiego, tak? Wtedy e, przylega tylko mały fragment buta do, do powierzchni paczki bądź stopnia i bardzo łatwo z tego zjechać, tak? Ta, nie, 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 nie pracujemy na tarcie tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego przykładamy powierzchnię, dużą powierzchnię buta, dociskamy, pięta idzie w dół i napieramy mocno na tą, na tą paczkę. Im bardziej, im mocniej napieramy, tym mniejsza szansa, że zjedziemy, ale im mocniej napieramy, tym bardziej się też boimy, że zjedziemy. Normalka. Dlatego warto takie rzeczy sobie ćwiczyć, e, szczególnie jak jest gdzieś mm, niżej paczka, żebyście, e, żeby nie ograniczał was straszek. I warto też zwrócić uwagę na to, jakie macie buty, bo jeśli macie bardzo sztywne buty, będzie to trudniejsze. One lepiej właśnie pracują na takich e, małych zadziorkowych stopniach i e, noga się tak nie męczy, ale trudniej wygiąć but w ten sposób. A tu chodzi o to, żebyśmy mogli napierać. But się trochę wygina, tak? I idziemy dalej. Dlatego zobaczcie, jaka jest różnica. To jest, to jest w miarę miękki but, ale to jest super miękki but. Super mięciutki but, który idealnie e, zalewa, że tak powiem, e, paczkę lub tarciowy stopień i czujecie się super pewnie na tym. Dodatkowo jak wspinacie się na, nogami na tarcie, trudno jest wyczuć ten moment, tą odległość od ściany, tak? Bo wiadomo, jeśli się mocno wychylicie od ściany, to, no to będziecie napierać na tarciowy stopień pod takim kątem, że będzie super ekstra się działa ta noga, ale będziecie wtedy musieli mocniej się trzymać. Z kolei jak bardzo się przybliżycie do ściany, to już ten kąt i tarcie może być niewystarczające i zjedziecie.
Więc warto sobie z takimi rzeczami poeksperymentować na dole, żeby czuć się swobodnie. No i warto też to ćwiczyć i też można sobie, tak samo jak mówiłem ostatnio, ćwiczyć to na łatwiejszych boulderach, nawet specjalnie wybierać inne stopnie tarciowe, powtarzać te tarciowe bouldery, żeby nie było tak, że za każdym razem macie zbyt duży zapas, który idzie z rąk tak naprawdę, bo trudno będzie tą umiejętność poprawnego używania stopni tarciowych. Nie będziecie musieli się tak mocno trzymać i przeskoczycie wyżej bez żadnego specjalistycznego treningu. Kurde blaszka, mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Siema.